Santiago Bernabeu powiedział kiedyś, że koszulka Realu Madryt jest biała. Można ją splamić błotem, potem, a nawet krwią, ale nigdy hańbą. Franz Beckenbauer dodawał, że Real Madryt to legendarna drużyna, która stoi ponad wszystkimi innymi i jest celem dla wszystkich graczy. Jak wyglądała droga na szczyt klubu, który w swoich szeregach gościł najlepszych piłkarzy globu, zdobywał dziesiątki trofeów i stał się synonimem najlepszej drużyny świata? Za oficjalną datę powstania klubu przyjmuje się 6 marca 1902 roku. To tego dnia ręką Juana Padrosa formalnie została powołana do życia organizacja, która 100 lat później zostanie przez UEFA okrzyknięta najlepszym klubem XX wieku. W rzeczywistości fundamenty klubu nazwanego początkowo Madrid Football Club położył już kilka lat wcześniej Julián Palacios, uważany za pierwszego prezydenta w historii Realu, który był jednym z pionierów nowej, dopiero raczkującej w Hiszpanii dyscypliny. W czerwcu 1920 roku król Alfons XIII nadał klubowi tytuł królewski, a zmianie uległ też drugi człon nazwy. Od tamtego dnia aż do dziś, z krótką przerwą w czasie wojny domowej, klub nosi nazwę Real Madrid Club de Futbol. Do czasu startu rozgrywek ligowych w 1929 roku tytuł najlepszej drużyny Hiszpanii przyznawano właśnie zwycięzcy Copa del Rey, czyli Pucharu Króla, który w 1902 roku, już kilka tygodni po swoim powstaniu, zainicjowali ówcześni działacze Realu. To właśnie w finale trzeciej edycji tego turnieju w 1905 roku, pokonując Athletic Bilbao, piłkarze Realu zdobyli swój pierwszy tytuł. Los Blancos wygrali zresztą 4 z pierwszych 6 edycji, po czym dopadła ich dekada posłuchy. Na pierwsze ligowe triumfy w Primera División czekali do sezonów 1931-32 i 32-33. Ten pierwszy, za sprawą m.in. legendarnego Ricardo Zamory w bramce, Real zakończył bez ani jednej porażki. I znów, po chwilowych sukcesach, dla klubu nastały ciężkie czasy. W wyniku powstania II Republiki Hiszpańskiej i wybuchu wojny domowej wielu piłkarzy Realu udało się na wygnanie, trafiło do więzień lub poniosło śmierć, a klub niemal przestał istnieć. Od 1912 roku w drużynie Realu występował młody zawodnik Santiago Bernabeu, ale w kronikach królewskiego klubu zapisał się na stałe przede wszystkim swoimi osiągnięciami nie z boiska, a klubowych gabinetów.
Gdy w sierpniu 1943 roku został jednogłośnie wybrany nowym prezydentem Realu, klub wkroczył w erę największych sukcesów w swojej historii. To on zapoczątkował pierwszą w historii Realu erę Galacticos, prezentując strategię ściągania do klubu najlepszych graczy z europejskich klubów. W ten sposób do Madrytu trafili Ferenc Puskas, Alfredo Di Stefano czy mający polskie korzenie Raymond Kopa. Di Stefano został piłkarzem Realu w 1953 roku i już w swoim pierwszym sezonie został królem strzelców rozgrywek, zapewniając klubowi pierwsze po 20 latach mistrzostwo kraju. Od tamtego momentu przez kolejnych 11 lat Real ani razu nie znalazł się poza podium, wygrywając kolejnych 8 mistrzostw, a Puskas i Di Stefano na zmianę dziewięciokrotnie odbierali tytuł najlepszego strzelca ligi. Do triumfów krajowych dołożyli też zwycięstwo we wszystkich pięciu pierwszych edycjach Pucharu Europy, potwierdzając w tamtym czasie swoją absolutną dominację. Zwieńczeniem ich dzieła był pierwszy transmitowany finał w 1960 roku, gdy we dwójkę rozstrzelali Eintracht Frankfurt, zdobywając wszystkie 7 bramek w meczu wygranym 7-3.
Number three, and it is a penalty. And it's Ferenc Puskas, now Di Stefano. And it's 7-2. Oh, explosive.
Na ławce Realu w tamtym meczu siedział już wówczas zatrudniony ledwie miesiąc wcześniej Miguel Munoz. Były piłkarz tego klubu, który na murawie wywalczył m.in. 3 ze wspomnianych wcześniej 5 pierwszych pucharów Europy, jest do dziś najbardziej utytułowanym szkoleniowcem w historii Los Blancos. W trakcie 15 lat w roli trenera, co również jest klubowym rekordem, wywalczył aż 14 trofeów, w tym 9 tytułów mistrzowskich. 2 czerwca 1978 roku w środku trwającego w Argentynie mundialu piłkarskim światem wstrząsnęła informacja o śmierci Santiago Bernabeu. Po 35 latach prezesury klubowe gabloty uginały się od powalającej liczby 30 nowych trofeów, gdzie poza 6 pucharami Europy stało aż 16 pucharów za mistrzostwo i kolejnych 6 pucharów Hiszpanii. FIFA zarządziła trzydniową żałobę, a stadion, którego budowę w pierwszych latach rządów Bernabeu uznał za swój absolutny priorytet, otrzymał jego imię.
Lata 80. to w historii Realu okres rozwoju drużyny określanej jako La Quinta del Buitre, czyli piątka Sępa, nazywana tak od noszącego przezwisko Sęp Emilio Butragueno. Ten czas to dokładna odwrotność polityki transferowej Galacticos. Real postawił na mniej finezyjny, a bardziej fizyczny styl, w którym główną rolę odgrywać miały nie wielkie gwiazdy ściągane za grube kwoty, a gracze, którzy dorastali w młodzieżowych drużynach Realu. I tak za sprawą piątki wychowanków z Akademii na czele z Butragueno, wzmocnionych takimi graczami jak legendarny meksykański snajper Hugo Sanchez, Real znów stał się jedną z najlepszych drużyn Europy, zdobywając m.in. 5 tytułów mistrzowskich z rzędu i jako pierwszy 2 z rzędu puchary UEFA. Końcówka lat 90. to czas, w którym jedenastkę królewskich tworzą tacy legendarni gracze jak Roberto Carlos, Clarence Seedorf, Hierro, Ivan Helguera czy Michel Salgado. To ta drużyna w 1998 roku zakończyła 32-letni okres oczekiwania na kolejny triumf w Pucharze Europy, zdobywając go w sumie trzykrotnie na przestrzeni 5 lat. Gwiazdorską drużynę wzmocnili wychowankowie Guti, Raul czy Iker Casillas. Tych dwóch ostatnich po latach otwiera listę graczy z największą liczbą występów w historii klubu. Jeśli już ten zestaw nazwisk powodował u rywali drżenie nóg, to Real właśnie wkraczał w erę Galacticos. W czerwcu 2000 roku prezydentem klubu został mianowany Florentino Perez, który podobnie jak Santiago Bernabeu postawił sobie za cel ściąganie do Madrytu w każdym oknie transferowym największych gwiazd europejskiej piłki. Lato 2000 Luis Figo, którego obietnica przejścia z Barcelony dała Perezowi wygraną w wyborach. 62 miliony euro i rekord transferowy. 2001 Zinedine Zidane pozyskany z Juventusu za 77 milionów euro. Kolejny transferowy rekord świata. 2002 Ronaldo il Fenomeno. 2003 David Beckham, supergwiazda Manchester United. Do tego w późniejszych latach Michael Owen, Robinho i Sergio Ramos. Jednym z najjaśniejszych punktów tamtego okresu był 15 maja 2002 roku. Na Hampden Park w Glasgow w finale 47. edycji Ligi Mistrzów Real stanął naprzeciwko Bayeru Leverkusen. Przy stanie 1-1 w 45. minucie Zinedine Zidane zdobył jednego z najpiękniejszych i najbardziej ikonicznych goli w historii Ligi Mistrzów.
Magic, inspiration from Zinedine Zidane.
Players in world football would even contemplate going for this.
Mimo początkowych sukcesów w postaci owego triumfu w Lidze Mistrzów, a także dwóch mistrzostw oraz niewątpliwego sukcesu marketingowego, który przekładał się na wielkie wpływy do kasy klubu, pierwsza era Galacticos została przez historię rozliczona jako piłkarsko rozczarowująca, a wspomniane sukcesy nieprzystające do potencjału tamtego Dream Teamu. Era ta zakończyła się odejściem Pereza w 2006 roku, ale jego przerwa na fotelu prezesa największego klubu świata trwała zaledwie 3 lata. Drugą erę Galacticos zapoczątkowało jedno z najważniejszych wydarzeń w blisko 120-letniej historii klubu. W czerwcu 2009 na Santiago Bernabeu pojawił się Cristiano Ronaldo. Portugalczyk dołączył do Realu po rekordowym transferze z Manchesteru United, opiewającym na blisko 100 milionów euro, ledwie kilka tygodni po tym, jak Los Blancos rozbili bank, ściągając z Milanu Brazylijczyka Kakę. Cristiano przechodził do Realu z opinią najlepszego piłkarza świata w tamtym czasie, pomagając United w wygraniu Ligi Mistrzów w 2008 roku. W Madrycie wszyscy oczekiwali, że zapoczątkuje on nową erę w historii klubu, a przede wszystkim pozwoli znów zapełnić klubowe gabloty kolejnymi trofeami. I tak też się stało, bo w trakcie 9 sezonów Ronaldo zdobył 450 bramek w 438 meczach, bijąc każdy strzelecki rekord klubu, urastając do rangi legendy pokroju Di Stefano i ekscytując miliony fanów swoją wieloletnią rywalizacją z Leo Messim, pełniącym bliźniaczą rolę w składzie największego rywala FC Barcelony. Podczas dziewięcioletniej kadencji Cristiano Real tylko dwukrotnie wypadł poza pierwsze dwa miejsca w ligowej tabeli, zdobywając w tym czasie pod wodzą Jose Mourinho, Carlo Ancelottiego czy Zinedina Zidana po dwa mistrzostwa, puchary i superpuchary Hiszpanii, ale przede wszystkim czterokrotnie, w tym trzy razy z rzędu, wygrywając Ligę Mistrzów, dokładając do niej trzy superpuchary Europy i tyle samo zwycięstw w klubowych mistrzostwach świata, potwierdzając swoją absolutną dominację na arenie międzynarodowej. Sezon 2013-14, który rozpoczął ten złoty okres, przeszedł do historii Realu jako La Decima, a swoją nazwę wziął od 10. zwycięstwa w Lidze Mistrzów, do którego Real obsesyjnie dążył w tamtym sezonie. Drużyna prowadzona wówczas przez Carlo Ancelottiego za przeciwnika w ostatnim finałowym meczu miała derbowego rywala, madryckie Atletico. Do 92 minuty to zawodnicy Los Colchoneros byli pewni zwycięstwa, prowadząc na sekundy przed końcem 1-0. Wtedy na boisku pojawił się Sergio Ramos. Dzięki tej bramce Real doprowadził do dogrywki, w której nie dał szans rywalom z zamiedzy i po golach Garetha Bale'a, Marcelo i Cristiano Ronaldo sięgnął po tak upragniony i wyczekiwany od 12 lat puchar.
Zimą 2016 roku, mimo sporych opadów śniegu w Hiszpanii, Madryt rozgrzał się do czerwoności. Oto pierwszym trenerem królewskich został piłkarz, który na Santiago Bernabeu dorobił się statusu ikony.
Zinedine Zidane.
To on doprowadził Real do wspomnianych trzech z rzędu triumfów w Lidze Mistrzów, ogrywając w finałach ponownie Atletico, a także Juventus i Liverpool. Dzięki temu z liczbą 13 zwycięstw w tych rozgrywkach Real jest pod tym względem do dziś, a pewnie i przez wiele następnych lat, niedoścignionym rekordzistą. Real Madryt z punktu widzenia polskiego kibica wiąże się też nierozerwalnie z osobą Jerzego Dudka. Gdy w 2007 roku, mając 34 lata, zamieniał Liverpool na Madryt, wiedział, że godzi się z rolą zmiennika wielkiego Ikera Casillasa. Mimo bycia tylko rezerwowym bramkarzem i rozegrania zaledwie 12 meczów we wszystkich rozgrywkach na przestrzeni 4 sezonów, przez trenerów, kolegów z szatni, kibiców i dziennikarzy chwalony był za swoją sportową postawę i utrzymywanie ciągłej gotowości do pojawienia się między słupkami. O tym uznaniu niech świadczy fakt, że mimo tak małej przydatności na murawie, kolejni trenerzy wciąż chcieli mieć go w swojej szatni, dwukrotnie przedłużając z nim pierwotny kontrakt. Szacunek, którym darzono go w Madrycie, najlepiej pokazał ostatni mecz, jaki rozegrał w swojej piłkarskiej karierze.
And the players give him a guard of honour. Jerzy Dudek makes way for the final time here at the Santiago Bernabeu. It's his last ever game. You can see Dudek.
Aby w pełni oddać wielkość klubu, jakim jest Real Madryt, potrzeba by nie jednego, a 10 odcinków. Nie sposób wymienić wszystkie ważne mecze, wspaniałe gole, rekordy czy trofea, których w klubowej gablocie jest blisko setka. Dla zdecydowanej większości piłkarskiego świata to absolutnie najlepszy i najbardziej ikoniczny klub w historii futbolu. Klub, który sprawił, że futbol kochają dziś miliony osób na całym świecie, a w którym gra to największe marzenie i ostateczny cel kariery każdego, kto rozpoczyna swoją piłkarską przygodę.